Życzą sobie bajońskie sumy i przewożą już do Mongolii. Tak to wszystko wyglądało. No i po tym szaleństwie Chin, po takim, że wszystko się dzieje, wszędzie jest pełno ludzi, jest gwar, chaos, krzyki. Wreszcie dojeżdżamy do Mongolii, która przywitała nas po prostu spokojem, przepięknymi obrazami, pustką, niebo, którego koloru nie widać w Polsce, bo jest nieskażone żadnym zanieczyszczeniem. I taka pustka i spokój taki kontemplacyjny, bardzo nastrajający do medytacji krajobraz. Mhm.
Mogę jedno pytanie, pora roku, wakacje, czyli czerwiec, lipiec?
Tak, my byliśmy w wakacje, my byliśmy w lipcu.
Lipiec. Mhm.
Dostaliśmy wizę 36-dniową i wizę załatwialiśmy w Warszawie i też, szczerze mówiąc, podpadliśmy trochę w konsulacie tam.
Czemu? Ale to konsulat chiński czy mongolski?
Dlatego, że w mongolskim. W chińskim łatwo się załatwiało, w mongolskim pod tym względem podpadliśmy, że w czasie procesu rejestracji trzeba było podać nazwę hotelu.
Mongolski, aha. Tak.
No i my nie wpisaliśmy nazwy hotelu i stwierdziliśmy, że przecież będziemy nocować w namiotach.
Namioty czy jurty, no, no.
Dokładnie. No i zostaliśmy okrzyczani, że co my sobie myślimy, że nikt nigdy nie wypełnia tego, stwierdzając, że będą nocować w namiotach albo w jurtach i żebyśmy nie myśleli sobie, że jest to kraj, w którym nie ma hotelu, żebyśmy, skoro jest taka rubryka, żeby chociaż coś wpisać. Po prostu takie, oczywiście się śmieję, że oburzenie, ale po prostu, <laughs> że wszyscy traktują wyjeżdżając Mongolię jako, że jadą w pustkowie, a oni nie chcą być tak myślani.
Mhm.
Tak samo jak my nie bardzo lubimy być kojarzeni z Europą Wschodnią, tylko jesteśmy centralną, tak tam też pokazują, że wcale nie jest tak źle.
Ambicja taka dziwna, prawda?
Ambicja właśnie.
Mhm.
Ale nieprawda, tak jest wszędzie prawie na świecie i Rosji zawsze hotel, to Turcy musi przyznać.
Mhm.
My bardzo dużo podróżujemy i w każdym kraju chcą hotel, żebyśmy mieli gdzie zwiedzaliśmy tych turystów.
Tak, tak. Mhm. No. Tak samo wiem.
To nie chodzi o biedę kraju, to naprawdę, to tylko o coś takiego.
Mhm. No, w Moskwie tak samo, jak jest się dłużej, albo w Rosji, jak jest się dłużej niż kilka dni, też trzeba się czasowy meldunek mieć. No bo wiadomo, wtedy to była największa prosperita kraju i wszyscy się ich bali, mówiąc o wikingach, po prostu to było coś, z czym były kojarzone kraje skandynawskie. Tak tutaj takim okresem prosperity, złotym okresem jest okres Czyngis-chana i później. I wszystko, od barów przez nazwę zupy, jak są alkohole na butelce wódki, też jest twarz Czyngis-chana. Wszędzie są takie nawiązania do tej kultury, do tego momentu w ich historii. I jeśli chodzi o sporty, są trzy sporty, które są głównie w czasie święta Nadam, ale i one po prostu to są właśnie tak, zapasy mongolskie, łucznictwo i jazda konna.
Żółty docjan.
Tak. Gdzie ciekawe jest to, że w wyścigach konnych Ważne jest, który koń przekroczy linię mety, czyli jeśli ktoś spadnie, a koń biegnie dalej, to ciągle może wygrać. No i oczywiście wiąże się to z dużym splendorem dla właściciela konia, dlatego to zazwyczaj dżokejami wtedy są dzieci. No bo wiadomo, dziecko jest lżejsze i koń może szybciej biec. Na to nie trafiliśmy, ale udało właśnie nam się trafić na Kanadyjczyka, który pracował jako fotograf w Ulan Bator. I on nam powiedział, że będzie właśnie takie zawody tych zapasów mongolskich. I to było naprawdę niesamowite doświadczenie, bo to jest takie zmieszanie tradycji z nowoczesnością i kulturą, czyli faktycznie jest spodek, jest arena, tak jak my przychodzimy na mecze siatkówki, tak tam wszyscy siedzą, zaczynają kibicować, a na środek wychodzą tutaj właśnie Mongołowie, wielkie, silne chłopy, przebrani w tradycyjne stroje, zachowując cały ten rytuał
Ceremoniał.
zachowania i styl walki, który po prostu naprawdę towarzyszy początkowi Imperium Czyngis-Chana. I bardzo ciekawe jest też to, że i przed walką, i po walce ci zawodnicy udają ptaki, czyli tak jak będzie na następnym zdjęciu, stają i pokazują, że są sokołem, szukają sobie najpierw ofiary, potem atakują i wtedy jest właściwy moment zapasów, a później jeszcze raz ten, który zwycięży, wkłada sobie głowę zwyciężonego pod pachę, żeby pokazać, że go zdominował.
Pod skrzydło.
I pod skrzydło, dokładnie. I kolejny raz właśnie wykonuje ten taniec zwycięstwa. Oczywiście jest też częstowany kumysem, który towarzyszy całej Mongolii.
A już to dziecko często miało złamanie kręgosłupa, nogi. I to tak się działo na pustyni Gobi, tośmy wielokrotnie mieli z tym wielkie, wielkie problemy w tamtych czasach.
Mhm.
Dziś to już oni wprowadzili BHP.
Dokładnie. I jeśli chodzi o czujwan, no to możemy to sobie wyobrazić jako takie mniej więcej spaghetti. Tyle tylko, że makaron tworzony jest z takich podpłomyków, czyli placków z mąki, soli i wody, które po prostu są cięte w paski. I to jest ten makaron, ta komponenta makaronowa. No a reszta to jest to, co zostanie, czyli skrawki mięsa, trochę pogotowane w wodzie i to wymieszane jedno z drugim. Smacznego.
Bruki by nazwał.
Tak.
Ale było smaczne czy nie?
Dokładnie. Dobre było, ale męczące.
Bruki wiecznie.
I wiecznie tak samo i wszędzie się z tym spotykaliśmy i tam, tak jak dalej pokażę, nic się nie marnuje.
Monochronnie.
Każda część, która może być zjedzona, zostaje zjedzona.
A pieska pan próbował?
Nie wiem.
Cinki?
Nie powiem, że nie, powiem nie wiem.
Ja się dowiedziałem dopiero po 2 tygodniach, że psina się najadła.
No właśnie.
I to było nasz tam psem konsumpcyjnym jest pies, który nazywa się Bigiel. Państwo znacie pewnie maleńkie psy, one wszędzie w restauracjach się pan był tradycyjne.
I takie maleńkie, małe.
To te pieski wiszą tam i to należy do dobrego tonu.
Mhm.
No ta psina jest bardzo, szczególnie to są psy młode i w większości są one jadalne. W tym okresie, kiedy ja się można kolego dodam, to był okres wielkiego głodu i wszystko jadano. Wszystko, co było białkiem. I oczywistą rzeczą było do sztuką polowania wróbla. I to panie znają na pewno przetak, w którym się przesiewa mąkę. To z tego ustawia się taki przetak na patykach, dwóch. Dadzę się jakiś kawałek tam ryżu, czy posypie się i wróbelki tam dziobią. W tym czasie patyk się wyciąga, wróbelki się zabije i jest dodatek do rosołu. Bardzo dobry. To był okres wielkiego głodu, którym już pan dzisiaj wspomina w innych relacjach. To był okres, kiedy cała Mongolia wewnętrzna, pogranicze Chin głodowało. I wówczas było taką, mieliśmy sekwencję, takie zdarzenie, kiedyśmy zapotrzebowali pilnie przysłać mleko i przysłała Kopenhaga, bo wtedy biuro europejskie w WHO mieściło się, przysłali parę ton mleka w proszku. Przychodzimy rano, magazyny puste. Co z mlekiem?
Gdzie to mleko?
Gdzie to mleko? Awanturę zrobiliśmy. Okazuje się, oni skarmili to młodym jagnięciom. Żeby jest ważniejsze, bo kobieta urodzi dziecko, to nie jest problem. Natomiast zwierzę jest, jak pan zorientował się, cieszy się wielką atencją.
Tak.
Oczywiście nic to żadne dochodzenie nie dało, bo no co to dało. Natomiast były objawy wtedy dziś już niespotykane w tym regionie świata.
Mhm.
Choroby głodowej. W szpitalach leżeli dzieci z dużymi brzuchami, białko we krwi, które każdy z nas ma tam 6-8 gramów, u nich było 3-4 i część dzieci już umierała z powodu śmierci głodowej. To tak się działo. No, nawet w Ulan Bator takie przypadki były z tego typu. Także to był okres 78 i tak było do 80 mniej więcej pierwszego roku.
78 rok.
To jest okres najgorszego, najtrudniejszy okres dla tego regionu świata. Wtedy wielu ludzi, no, zwłaszcza, że przyszedł okres bardzo ciężkiej zimy.
No właśnie.
Tak się nam zdarzyło. W przeszłości nie będę mówił, bo za dużo będziemy głosu panu, ale powiem, że to jest okres, w którym zima robiła wielkie spustoszenia w ludziach i w przyrodzie i zwierzętach.
A co jeszcze warto dodać tutaj, po konsumpcji czujwanu, oczywiście, tak jak mówiłem, wszystko, jakby ludzie mieszkają w jurtach i są kozy, czyli takie piecyki metalowe. Zdjęta jest górna fajerka, w to wkłada się miseczkę metalową. W tej misce się gotuje, myje, podgrzewa wodę do mycia, robi czujwan i robi też tradycyjną mongolską herbatę. Robi się ją w taki sposób, że po zrobieniu czujwanu, czyli cały ten tłusty, mięsna wkładka, to co zostało niedojedzone, zalewa się wodą, dorzuca się do tego takiej brykietowej herbaty, Która tam jest, podgrzewa się, a na koniec dolewa mleka i soli.
Soli i sól.
Więc pije się tłustą, soloną, mleczną herbatę. A co jest najśmieszniejsze, że za pierwszym razem, czyli w pierwszych dniach jak przyjechaliśmy, to było nie do wypicia, nawet nie bardzo chcieliśmy, znaczy no trzeba spróbować, ale nie ukrywam, że bardzo nam to nie smakowało. Robiliśmy to albo z grzeczności, albo z chęci poznania drugiej kultury, a po dłuższym czasie to nawet braliśmy sobie dokładkę, jak wreszcie <laughs> dojeżdżaliśmy do jakiejś jurty i może jeszcze trochę sutlu czaj <laughs> byśmy sobie wypili. I jest pomnik Czyngis-chana na koniu, na samym środku stepu, nic nie ma dookoła, stoi 50-metrowy Czyngis-chan na koniu i odbija światło, bo jest zrobiony z blachy i po prostu wygląda to podobno niesamowicie. Było to trochę nie w miejscu, gdzie my się chcieliśmy dostać i mijało się to z naszym zainteresowaniem, jeśli chodziło o Mongolię. Więc my nie widzieliśmy, ale wszyscy o tym opowiadają. Jeśli chodzi jeszcze o relacje, to Mongołowie czują się trochę otoczeni, ponieważ od północy graniczą z Rosją, którą nie bardzo lubią, od południa graniczą z Chińczykami, których nie lubią jeszcze bardziej, chociaż ich potrzebują gospodarczo i są bardzo nacjonalistyczni. I tak jak rozmawiałem z panem wcześniej, w latach 30.
No ma pan rację.
Wyglądało to w taki sposób, że kultura, a zwłaszcza ta część religijna, została zupełnie zniszczona przez no, i Rosjan, i Chińczyków, czyli w ciągu kilku lat zabito wszystkich kapłanów, spalono monastyry, spalono świątynie, magazyny, znaczy biblioteki, te wszystkie stare rękopisy, wszystko zostało spalone, czyli kraj został nagle pozbawiony kultury i w tym momencie młodzi ludzie starają się wrócić do swojej kultury. Tyle tylko, że jedzą rzeczy z Chin, ubierają się w chińskie ubrania, będąc Mongołami, więc teraz ich taki powrót do korzeni staje się bardzo nacjonalistyczny. Łącznie z tym, że jak widzieli, że my jesteśmy biali, to do nas zighajlowali i oficjalnie krzyczeli. Kiedyś oglądałem taki artykuł o tym, że gdzieś w Ulan Bator jest taki bar, do którego właśnie zwożą wszystkie pamiątki z II wojny światowej, wiszą swastyki, obrazy Hitlera, no bo on był taki nacjonalistyczny i czystość rasy i oni też chcieliby czystość rasy swojej, mongolskiej, bo jest ich tylko 3 miliony. Co więcej, jakby są zasypywani eksportem i to bardzo wzbudza takie nacjonalistyczne, bardzo prawicowe poglądy. Też boją się tego, że Chińczycy przychodzą i podbierają im kobiety pod tym względem, że W Chinach no ten świat, to życie jest inne i dużo kobiet zrezygnowanych wiecznym życiem w jurcie i dojeniem jaka jednak kusi się na to i stąd też bardzo nacjonalistyczne podejście do Chińczyków.
Można wtrącić, on jest tu gospodarzem na noc. To dobre to należy konsumpcja jego żony, bo to jest dowód wielkiego uznania i to jest Mongol w ten sposób wyraża szacunek gościowi. Odmówienie mu bezpośrednio oznacza, jakby się napluło w buzię. Jak to? Zostawia skarb najcenniejszy, no, zaufanie, żonę, a pan.
Rzadko spotykany obyczaj, prawda?
A to jest to tak na południu Mongolii. Się od czasu do czasu zdarza i taki incydent trzeba, z tym trzeba umieć sobie zachować się, ponieważ Mongolowie na ogół mają wielki szacunek i pewien pan zauważył, do kogoś tam nosi jakąś czapę, może to być kolejarz, cokolwiek na głowie. No i trzeba wobec tego na ogół się wybiera w ten sposób, mówię, извините, сегодня nie mogę z jakichś tam powodów, nie встречу z posłem, poseł to ambasador, prawda? I na ogół mówi, że ja понимаю, w следующий raz. I tak się zawsze dobrze kończyło. Ale ja miałem takiego młodego człowieka i to jest tam młodzieży, będzie trochę nauczka, bo to był młody sierżant armii radzieckiej, który leżał w klinice, nie ruszał nogami. Jak zwykle pytałem, co z wami, co случилось? A on mówi, ja испортился z tanką, co znaczy? Wywróciłem się z czołgiem, prawda? Gwizdam tam z tyłu taka i mówię, ty nie gadaj głupot, powiedz, jak to było. A on mówi, wreszcie no, po trzecim, chyba trzeciej takiej wizycie mówi, wrócił to lekarzowi, to on powie prawdę i on opowiada, jak to było. No właśnie, chodził do jurty, bo to tam było coś z tyłu, jurtowisko pan widział, to olbrzymie. No i wreszcie coś takiego, parę wizyt, spotkań, czaj czy tam kumys. I on widział jakiś błysk w oczach gospodarza, jakiś dowód niezadowolenia czy braku akceptacji jego tam pobytu. Ale on, kiedy <clears throat> jakoś tam zdarzyło się tak, czy wiedział, że tego Mongola nie będzie w jurcie, odwiedził jego małżonkę. I oczywiście pewnie po prostu z tego spotkania po tej jakiejś tam herbatce wracał. I nagle opowiada do mnie, ja wdrug upał, nagle spadłem, upadłem, idę za jurtą ileś tam metrów, mówi. I zacząłem krzyczeć, skora pomoc, karetka pogotowie. Wyciągam nóż zakrwawiony. No i teraz wobec tego już skora pomoc przyjechała, zabrali go, rdzeń miał przerwany i był takim paraplegikiem. Tak było dochodzenie. To dochodzenie trwało jeszcze, ja byłem parę miesięcy, skończyło się na niczym. On tak są wspaniali w rzutach. Okazuje się, że
Trafił.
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 Ktoś go, tego Rosjanina, czy wynajęty, czy mąż, trudno powiedzieć. Mąż miał alibi, na czysto wyszedł. A ten biedny mężczyzna, 32-letni, taki bardzo sympatyczny z Irkucka, po prostu stracił władzę w nogach i był przerżnięty.
Część, aż pod jezioro Hovsgol Nur, to jest siostrzane jezioro Bajkału.
No to jest właśnie.
I tam jest mniejsze niż Bajkał, tak samo głębokie też właśnie tektoniczne jezioro.
I też takie wielkie jak Bajkał?
No i też będą zdjęcia i to już tam dojechaliśmy w tajgę i zupełnie się zmieniło, czyli mieliśmy okazję zobaczyć i step, i tajgę. Na pustynię Gobi nie jechaliśmy, bo to jest jakby nie tego teraz trochę szukaliśmy, mając do dyspozycji, w ciągu tego naszego pobytu głównie chcieliśmy się skupić na tej jednak jeździe konnej. No i trafiliśmy, jako że nie ma turystów za dużo w Mongolii, a jeśli są, to albo wynajmują samochody, albo są zorganizowane biura, podróże. Najfajniejszą częścią każdej podróży jest transport publiczny, lokalny. I tutaj na przykład nie będę miał stąd zdjęć, ale w takim oto autobusie jeszcze jak wyjeżdżaliśmy z Ulan Bator, to w konkretne miejsce, na konkretną godzinę wsiedliśmy, zapłaciliśmy, pojechaliśmy. Jeśli chodzi o naszą podróż powrotną, to pytaliśmy, kiedy mamy autobus powrotny. Oni powiedzieli we wtorek. I to jest bardzo precyzyjna odpowiedź.
Mhm.
<laughs> Dlatego, że on odjedzie we wtorek, przyjeżdża, w momencie, kiedy uzbiera się wystarczająca ilość ludzi, on odjeżdża.
Różnie.
No bo po co ma jechać w sumie dobę, jeśli będzie tylko kilka osób? Bo albo ktoś nie zdąży się na przykład spóźni 2 godziny, bo wracał konno. Więc w momencie, kiedy się uzbiera odpowiednia ilość osób, wtedy on rusza. I na przykład tutaj, jak było akurat więcej chętnych niż miejsc, więc pan kierowca podszedł do stojącej jurty, wziął pniak, na którym rąbał drewno, dogadał się z właścicielem, wziął takie dwa pniaczki i dwie osoby siedziały na pniaku.
Wstawił do środka.
Położył im sweter czy koc i one siedziały sobie 24 godziny, jechały na pniaku. My, jako że jesteśmy trochę więksi, to była już tak niekomfortowej podróży dawno nie było, ponieważ to są mało, znaczy w takim jednym autobusie, skoro on już rzadko jeździ, długo jedzie, no to musi się zmieścić jak najwięcej osób. Krzesła są powykręcane i powkręcane w taki sposób, żeby zmieściło się ich więcej, czyli w taki sposób jechaliśmy i na zmianę tylko na hop zmienialiśmy nogi w momencie, kiedy któremuś z nas już zupełnie drętwiały. <laughs> I tutaj jeszcze widzimy coś, co jest tylko w kilka stron od Ulan Bator, czyli droga, która jest oświetlona i która jest asfaltowa. Później tego nie będzie i ciekawe jest też to, że Autobusy jadą trochę na azymut. Czyli autobus jedzie. W momencie, kiedy okazuje się, że ta droga, która do tej pory była używana, jest już tak dziurawa, tak rozjeżdżona, że nie da się z niej skorzystać, autobus skręca 2 metry w lewo albo 2 metry w prawo i przez to <laughs> mniej trzęsie.
Super ma, popatrz.
No i taki autobus jak ten tutaj zatrzymał się w szczerym polu i tak jak to bywa, panie na lewo, panowie na prawo, no i tyle. To jest przystanek autobusowy.
Krzaków nie ma.
Krzaków nie ma, wszędzie step, wszędzie konie, konie puszczone są luźno, ludzi jest troszkę mniej niż 3 miliona, 2 miliony 700 tysięcy, koni jest 40 milionów, czyli <laughs> tak naprawdę statystycznie każdy ma swoje konie.
A ile jest tych dróg bitych?
Bardzo mało, to są pojedyncze kilometry.
To są okolice Ułan Bator, tak?
Tak, to są okolice Ulan Bator, to jest moment, to jest chyba 60 kilometrów za Ulan Bator.
Rozumiem.
I już pojawiają się konie, zachody słońca. Tu jest droga, która jeszcze jest jakoś sypana i nie jest najgorzej,
To jest super.
ale w pewnym momencie droga się kończy.
To są dzikie konie, to są dzikie konie, czy to są konie hodowlane?
To są, znaczy,
Znaczy przez nich w jakiś tam sposób są czyjąś własnością, tak zapytam.
bardzo dobre pytanie. Znaczy, konie zawsze są czyjąś własnością i są czyimś jakby posagiem i są największym dobrodziejstwem. Tyle tylko na przykład my myśleliśmy, że jak pojedziemy na konie, każdy z nas trochę kiedyś konno jeździł, wzięliśmy sobie trochę cukr, jakiś tam się śmieliśmy, że damy panu koniowi cukier, że damy mu marchewkę, się zaprzyjaźnimy, będziemy go oporządzać. To są tak dzikie bestie. <laughs> To trzeba je tak zdominować. To nie jest taki nasz europejski koń, który sobie pojeździ kilka godzin i potem wróci do stajni, zostanie przykryty derką i sobie grzecznie spędzi noc. W momencie, kiedy na przykład my nocowaliśmy, rozbijaliśmy namioty, nasz przewodnik Tumru wiązał koniom nogi jedna do drugiej, zazwyczaj przednie, i po prostu koń przez to nie uciekał, bo bardzo ciężko mu się było poruszać. I tylko dlatego znajdowaliśmy rano konie. Czyli to nie są zaprzyjaźnione jak przyjaciel, to nie jest jak koń Ułana, gdzie Ułan wszystko na nim robi. To są dzikie bestie, które są <laughs> wykorzystywane po prostu do podróży. No i tutaj jechaliśmy dobrą drogą, w pewnym momencie droga się kończy, wzdłuż drogi jest pobocze i rów, więc też musieliśmy się trochę cofnąć, żeby przejechać dalej. Taki psikus. I to jest właśnie też o tym nam opowiadali na tym etapie, że tak bogate są te wszystkie złoża, że można, tak jak tutaj pan doktor mówił, hałdy usypywać złota, węgla, wszystkiego, tylko że no, co z tego, jak nie da się potem z tego korzystać.